Swagger down the street with your red lips and
Dobry wieczór, z tej strony Mati Symulator Strzelanki. Zapraszam na sto pięćdziesiąty ósmy, dokładnie tak, sto pięćdziesiąty ósmy odcinek z gry Fortnite. Grał sobie tryb rankingowy Battle Royale na solo, że uruchamiamy już gierkę Fortnite'a. Sorry, że tak późno, nie wiem, czy live'a dzisiaj zrobię, czy nie, zobaczymy. Ale chyba nie zrobię, bo tak późno to live chyba nie będzie niestety. Sorry widzowie, że live'a no może nie być dzisiaj, ale może zrobię tego live. Się poświęcę, zobaczymy, dobra. Na razie robimy odcinek z Fortnite'a. Nie ziewać mi się chce.
Jak się okaże, żeby ci tak połowę lumpu zrobić garderobę, która...
Dobra, dorzucamy. Nie zapomnijcie zostawić po sobie subskrypcji, dzwoneczka i łapki w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite. Bo to mnie motywuje, motywuje do działania w szeregu filmów, na przykład Fortnite i innych gier na kanale i live'ów. No i też mogę określić mój cel, czyli pięćset subskrypcji e, do końca e, czerwca tego roku, dokładnie tak. No i też zachęcam do, do obserwacji na mediach społecznościowych, no i TikToku, Instagramie, Snapchacie. Jeśli podane wszystkie nazwy w overlayu na dole, e, znaczy wszystkie nazwy, znaczy będą wszystkie linki w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite, mojego TikToka, Instagrama, Snapchata, podana nazwa również będzie. Też, też zapraszam na grupę Widzowie Matiego na Discordzie, w której też będzie podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też zapraszam serdecznie na grupę dla widzów kanału Mati Symulator Strzelanki na Facebooku, do której,
Ale posłuchaj mnie teraz, ale
do której też będzie podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też serdecznie zapraszam na współpracę z imieniem Mateusz Kuta, praca małpa w p kropka p l, to skontaktować. Proszę się kierować, będę też podane oczywiście w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. Także życzę miłego oglądania. Ruszamy, moi drodzy.
Jaka, to tak jak garderoba.
No wiem, ale no...
Ale nie...
No dobra, zobaczymy, ile wejdzie do tej garderoby, to może faktycznie się włoży wszystko do tej garderoby i nie będzie problemu, się jakoś tam pomieści.
Nie, no ale wyobraź sobie, czy ten korytarz nie byłby ładniejszy bez takiej kurwa zabudowy y, ściany?
No tak, ale niby wiesz, zawsze jakąś kurtkę odwiesić czy coś
Nie, no to zrobisz normalną garderobę.
No to jedziemy, moi drodzy, z giereczką. Gramy rankedy z solówki. Wow, wow. Jedziemy! Rankedy z solo, jedziemy. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Ja nie wiem, czy będę dzisiaj w ogóle robił e, on live'a z Fortnite'a, to się jeszcze pomyśli. Ale no nie wiem, bo ta godzina trochę live'a bez sensu robić. Bo live potrwa, nie wiem, do północy maksimum. To trochę tak słabo, nie? Chyba z tym już się, chyba bym, bym, bym chyba nie chciał robić live'a dzisiaj. Albo zrobi, nie wiem. Zobaczymy, dobra?
I wtedy otwierasz więc nie widzisz garażu.
Zobaczymy.
Rozumiesz? Bo to by, to by, wiesz jakby to wyglądało? Coś takiego jak tu mamy korytarze.
Ten korytarz jest duży.
Nie, Jak to, to co jakbym przegrodził w garażu, to by wyszło coś takiego jak korytarzyk. I w tej wnęce by tam mogła być szafa.
Mateusz, ja idę się myć. Jak chcesz, idziesz, ja idę, bo jest jedenasta godzina rano, trzeba wstać.
Nie, ale to jest tylko taka, taka, taka tylko, takie tylko filozofia, że na razie po prostu wstrzymuję się z tymi płytkami, bo gdyby się...
No, zobaczymy, ile na to się wejdzie do tej garderoby.
Tak, niech mi zrobi garderobę, bo jak...
Od tego trzeba zacząć.
Bo zrobienie Magda, wyszpachlowanie tej ściany, która jest wytynkowana, to jest jeden dzień, powiedzmy, roboty. To jest, to są, to są, nie wiem, to jest pięćset złotych kosztów.
No.
I mamy przestrzeń i wtedy tylko tam się na przykład daje jakąś półeczkę na buty ewentualnie, albo nawet nie, bo wtedy buty kładziesz na ziemię, bo to ładniej wygląda i tylko parę wieszaczków powieszonych. I ścianę zrobione z płyty albo z czegoś, żeby to ładnie wyglądało i tylko masz wieszaki do powieszenia. Bo tam w pewnym momencie też, jak, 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 jak z, tą, z tym garażem wymyśliłem, że tam by można zrobić szafę, nie?
Aha, dopiero teraz się gierka odpala, super.
To szafa by była we wnęce, także ona były tu drzwi i tam drzwi, więc otwierając tylko sobie
Świetnie. Dopiero teraz się gierka uruchamia, co za pech. No tak bywa, niestety.
ona nie wchodziła do garażu, tylko właściwie do takiej, do tego...
Cyk, cyk, oj. Cyk, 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 dobra. Nie wiem, co to było za jakieś zdjęcia, ale no widzicie.
Cukier mam jeden plus jeden tej.
Polubił jakiś jakiś album niby ze zdjęciami w tle. No ale widzicie.
Jeden.
Mhm. Pod tytułem zdjęcia w tle, że Patryk Miela lubi. No dobrze. Patryk Miela lubi zdjęcia w tle. Album pod tytułem Zdjęcia w tle. No okej. No klikłem niechcący.
Ten korytarz byłby taki, taki wiesz, no, dekoracyjny. A tak trochę z tą szafą, ta szafa tak, ta taka głęboka, czyli tak naprawdę yy, kupa prądu, wydana kasa, a nie pakowna.
Gdzie mam lecieć? Właśnie nie wiem. Chyba polecę tu na dół.
On to, to, to chodzi, żeby wiesz, do mniej Ja mówię, nie, to robimy salon, kończymy salon z płytkami i co zostanie, to wtedy się zastanowię, bo też może coś pęknąć, jeszcze mam czasu dosyć, mogę jechać do Wrocławia, to wtedy sobie kupić przy okazji te płytki, nie?
No.
Kurwa, wiesz, tamte przywiozłem dwie na szare, bo on stał jeden pęknął, wczoraj i dzisiaj.
Detniemy to trudno, detnasz. No live'a niestety w Fortnite się nie zrobię, widzowie, ale może...
Ten czyli był kurwa.
Nie wiem. Albo zrobię szybkiego live'a, nie wiem, pomyślę.
No, taka, bo jedna to jest wysuszona trochę. Wiesz co, tak jest, teoretycznie dwie przyczepy żeby pierdolą. Nie wiem, musiała rura pęknąć pod, pod płytką. No, zawsze jest tyle miejsca, że tam więcej tylko pierdolona te płytki na ten, na ten.
Żegnam pana. Ha, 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 przegrał. Wow, porażka. Ulek niestety, porażka, przegrał. Co za pech. Może porażkę ma. Hmm, niestety.
Tamte wygląda fajnie,
Dobra pecha, porażkę dostał, przegrał.
yy, garderobę, nie?
Rywal.
To tam była szafa.
Pierwszy frag dzisiaj, rankedowa giereczka i pierwszy frag. No wspaniale, no tylko się cieszyć.
Ale to mówię, no jak chcesz, to... Bo to trochę wiesz, to też takie będzie monumentalne, że od dołu do góry, nie? Zabudowane. To taki będzie typowy korytarz, nie? Wiesz, no, no taki blokowy. Szafa.
No wiem, no tutaj to zabudowane teraz.
No. Wiesz, no w pewnym sensie to tak się, wiem, się wyobrażało takie naturalne, ale jednak patrząc, że to jest tak, no to nie jest blok, a dom, no to tak troszkę, kurde, no mogłoby być inaczej. Zobaczymy, bo jak będę, będę garderoba, będę, będę Mateusza i jakoś się dopiero rozmyślimy wszystkim.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale... Dziwna sprawa. Swędzi mnie. Niestety swędzi mnie. To tak dość mocno.
A skąd taki album powstał? Właśnie nie wiem skąd. Jezus, nie, strefa. Gdzie mi jadła? Serio. Dedne, kurczę. Mhm. Dobra, nie, nie mogę normalnie z tego przeciwnika.
Ale może jak to tata miała,
No tak.
To może to, że...
Ja mówię, ona miała matkę, mówię, to ona mówi, ja, ja bym myślała później, nie? Że, że babcia to na ten kolega jej załatwił, że tam wiesz, zlecenia załatwił, to tam coś. Tak też mówi, że ma
Ale ona miała...
Ona tak jak przymiarem
Ale ona miała... To było to miała tylko raz gorzej.
Nie, ale wiesz, że miała mieszkania, to miała go cały czas na miejscu.
No dobra, ale wrócił do roboty, wrócił i to.
No ale też jej tam robił swoje styly, wiesz.
Także, także to co ty opowiadasz, ona miała gorzej z jego zachowania, tak?
No. Nie no, mówi, że też jej wzięła kurwa Rosja wzięła tego, sobie mówię,
Ona mówi, ona to się przebierała i tak. Nie mówię, że ona miała lekko.
Ona mówi, ona mówi doskonale mnie rozumie, mówi, bardziej wzięła tutaj, mówi, sprzed tam czterech lat, mówi, jak
Ona miała lekko, ale że nie ma najgorzej.
Niczym, mówi, już jej nie zaskoczy.
No czy nie jak to odświeżam, ale już tu się coś dzieje, nie?
Ja się nie dziwię, bo no ten widok matki jest porażający, no kurwa i... No ja
Nic się nie dzieje, jeżeli odświeżam to. Spamić. No nie, czekaj. Gdzie kurczę, pieczę. Deadne, nie. Nie deadne chyba. Taki sprytny z niego gracz.
Tylko śpiewali dzień, buty gotowe. Buty nie zrobiła, zobaczyła.
No ale wiesz, ale może być taki moment, że przyjdzie i nie będzie zrobione, no i...
No tak. No, jak ona przyjdzie.
Nie, ale chodzi o fakt.
Naprawdę to ona jest niesamowystarczalna, to sama się ubierze, ubierze i tak dalej, nie? I wiesz, ona będzie
To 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 Kuba to się Kuba.
Aj, aj, aj.
To jest życie po prostu, no i trzeba z tym żyć. To jeszcze się ciesz, że nie jesteś sama dopiero, bo jakbyś była sama, to ja nie wiem, kurwa. No, to byś miała przejebane. Bo znajdziesz ten... Masz z kim o tym pogadać, ponarzekać, tak? No i jak gdyby no masz to rozłożone trochę, nie? A jakby ona była sama, to to byś kurwa, no to jest dwie możliwości, albo kurwa oddać ją gdzieś, albo ją kurwa się wyprowadzić z tym i wziąć ją do chaty. No nie było, tylko dwie możliwości.
Rozjechał mnie. Co za... Za gracz z niego. Jezu, rozjechał mnie. Poważny z niego gracz. Dobra, ale platyna jeden mamy, nie? Ile minut? czternaście minut odcinek dopiero. Czas ten odcinek skończyć, nie? Dobra, gramy rankeda. Sorry, live'a nie będzie dzisiaj.
Ty zimie?
Ja live'a...
Masz iść spać.
Mm, dobra, zaraz... I drodzy, widzę ostatnia gierka, okej? Kończę ją, gram, koniec.
No live'a dzisiaj widzowie nie będzie, trudno. Jutro live'a może zrobię, wrócę z tego, z tych zawodów, to live będzie z Fortnite'a, a później będzie z Valoranta, nie? No, myślę, że tak zrobimy. Tylko wiecie, będę musiał przerwać live'a za jakiś czas, bo no wiadomo, kto może mi zadzwonić, nie? Więc ja mogę dać, więc może być tak, że live musiał przerwać. Po prostu przerwać go i później wznowić znowu, nie? Tak zrobimy chyba. Albo urobię się, wyrobię z tym live'em te trzy godziny. Przynajmniej jutro z tego Fortnite'a trzy godziny live'a zrobimy i koniec, nie? No. Walmy.
A! Nie no, ale już wejdziesz kiedy jest rok za pięć lat, to.
Ale heady chodzą, ojej, heady wchodzą. Headshoty wchodzą tak mocno, że u. Ale heady wchodzą, uch. No dawajcie ostatni rankedzik, dobra na dzisiaj, okej? No wijaczy widzowie, ale dzisiaj live'a nie będzie z Fortnite'a, nie, no to za późno już, nie, live'a nie będzie, sorry, ale nie będzie live'a. Jutro live będzie, okej? Obiecuję, jutro live z Fortnite będzie zaległy z dzisiaj live, to będzie zaległy live z dzisiaj, dobrze? Nic nie tracicie na szczęście, bo odcinek będzie, ten dzisiejszy, ale nie będzie po prostu live'a, bo live miał być dzisiaj, będzie ten sto sześćdziesiąt miał być. No bo teraz odcinka nie ma z Fortnite'a, tylko jest live Valoranta i odcinek Valoranta, więc nic nie tracimy. Później już na maksa wejdę na chwilę, coś sobie obejrzę chwilę przed snem i, i idę spać. No. Może zacznę coś oglądać, zobaczę co by tam ciekawego obejrzeć. Ja tam wiem co mogę sobie zacząć oglądać. Dzisiaj tego raczej nie skończę. No.
Że polutujemy, zobaczymy, czy jakieś typy będą.
Nie jest fajne, to jest
Nie ma broni, serio, no nie dedaj, proszę. Polejemy szampanem. Lejemy.
Włączyć?
<laughs>
Nie, ja się pytam, czy mam kurwa włączyć.
No co za gracz. No nie dedłem, trudno. To była ostatnia gierka na dzisiaj z rankedów. Ostatnia, tak, ostatnia, ostateczna. Widzę oczy, widzę, jeśli live'a nie będzie. No przepraszam, przeciągło się coś, nie? Wybaczcie, wybaczcie. Mam nadzieję, że nie będzie na mnie źli. Eee, tak bywa. Dedać po prostu nie. Nie dedać, tylko no dobra, muszę przeprosić was widzowie. Dobra, także żegnamy z wami, kończymy odcinek. Moi drodzy, to koniec tego odcinka z gry Fortnite sto pięćdziesiątego ósmego, to dokładnie tak sto pięćdziesiątego ósmego. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Dziękuję za oglądanie, życzę wszystkim dobrego wieczoru. No i zapraszam jutro na live z gry Fortnite zaległy, który miał być dzisiaj. No ale niestety nie będzie go live, bo za późno jest, także przepraszam z widzowie, napiszę na Discordzie, przepraszam widzowie, ale jutro live będzie przeniesione na jutro, nie wiem którą godzinę. Z Fortnite'a, jakieś trzy godziny live potrwa i tyle, nie? A później z Valoranta, nie? No. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Nie zapomnijcie zostawić po sobie subskrypcji, dzwoneczkę, łapki w górę pod tym live odcinkiem z gry Fortnite, bo to mi motywuje do działania, tworzenia filmów, na przykład Fortnite i gier na kanale, live'ów, no i też mogę ci mój cel, czyli pięćset subskrypcji do końca czerwca tego roku. Dokładnie tak. Także dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że odcinek się podobał. Życzę wszystkim dobrej nocy i do zobaczenia jutro.